Cześć wszystkim, z tej strony ikul, witam was w piątym odcinku serii Shovel Knight. Dzisiaj kontynuujemy tutaj zamek King Knighta. Zostało nam bodajże dwa albo trzy checkpointy góra do końca planszy plus walka z bossem. Więc myślę, żeby zrobić to dzisiaj. I tak. No, właśnie. No, zostało nam dwa checkpointy i boss. Może zmienię sobie tutaj tylko na Flayroda. Tutaj raczej już nic nie ma. Więc jak tutaj przejść? Mamy tutaj taką ciekawą, fajną księgę. Co wam się może spodobać? Po otwarciu jej. Tak, po otwarciu jej możemy sobie wskoczyć na te kartki. W ten sposób. Tutaj tylko nam zmienię ten artefakt. Tak, tutaj możemy ponownie to zrobić. Ajajajajajajaj, no właśnie. No i coś czuję, że ten moment będę troszeczkę będę go powtarzać. No właśnie. No właśnie. No i to będzie ciężko się z tym wyrobić, chyba że będę używać Face Walk. Aj, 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 to było głupie. Dobra, olać pieniądze. <clears throat> Trzeba po prostu tu przejść.
Dobra, <laughs> dobra, dobra, nie ma co się śpieszyć jednak. Teraz trzeba to dobrze wyczuć. Dobra, jakoś się udało. Nie za ciekawie. No i coś czuję, że jakieś pułapki tutaj będą. Albo tutaj, albo tam. W takim razie w drugim musi coś być nie tak. Też czy kurczę. A, tu mam drugiego gryfa. A, to raczej dosyć, powiedziałbym, banalny przeciwnik. Jak się wiadomo gdzie ustawić. No i czuję, że tutaj może być zaraz ostatni checkpoint. Walka z bossem! King Knight! Interloper, nie znam tego słowa. Is in our midst. Begone from our throne room, Neve. I'm no more an intruder than you. Not even really, nie jesteś nawet prawdziwym królem. Jesteś w błędzie. Zaklinaczka widziała mnie i tam moją sławną, no moją postać i się Aha, i teraz wszyscy się przy nim kłaniają. Tylko dlatego, że ona go tam zobaczyła, czy coś takiego. <laughs> Haha, jesteś jakimś tam. Kurde, no nie, nie. Wiem, co znaczy, nie mogę znaleźć polskiego odpowiednika. To jest Justice. Silence. Ciekawe, co on będzie robić. Dobre pytanie. Wow. Wow! Takie coś robisz. Przyznam, że Reaper był chyba cięższy.
Dobra, to jednak trochę wkurza. I to było po nim. A, prosty. Ten był akurat bardzo prosty. Już Reaper był cięższy w poprzedniej planszy. Jej, drugi boss pokonany. O, akurat myślałem, że many mi nie starczy, ale ledwo się wyrobiłem. Super. No i dobra. Kolejna noc. Kurczę, ten odcinek coś szybko minął, więc wiecie, może dogramy sobie jeszcze ten kawałeczek. Znowu jakieś sny. Pewnie jak spada właśnie Shield Knight. I znowu będzie ten moment, żeby ją złapać. Save her! Uratuj ją. Wow, jeszcze muszę z tymi walczyć. Wow, mało mam przeciwników. Ostro, to te sny są coraz <laughs> bardziej hardkorowe. Szczerze. Ale kawa przy odcinku musi być. Wstawaj, wstawaj. Milty Cat. O, super. Dodatkowe ulepszenie zdrowia. Trochę kasiorki. Będzie 5? Będzie 5. No i dobra. O, odkrywa nam się dalej plansza. Co my tu dalej mamy? Patrzę, druga wioska nawet tam jest. Ogarnijmy, co my tu mamy. Tu mamy Lair of Plague Knight. Rycerz Plagi. Patrzę, taki mroczny zamek. Tutaj mamy Treasure Knight. Iron Whale. O, mamy dodatkową planszę tutaj. Na Quarry. Tutaj trzeba pokonać najpierw Treasure Knighta, czyli tego typka, żeby dostać się do kolejnej wioski. Tutaj mamy Mole Knight. No i tu też musimy ich wszystkich pokonać. Czyli najpierw pójdzie, z tego co patrzę, ten. Później pójdzie ten tutaj. I tutaj mamy kolejną bramę tam. No i tak czy trzeba będzie tego też pokonać, żeby przejść dalej. Mam jakiś taki znak zapytania, nie wiem, co on oznacza, więc, ale póki co wrócimy się do wioski. O Jezu, głupi enter.
Aha, czyli wszyscy mówią to samo, tylko tutaj nasz grajek się cieszy. Także mamy dodatkowy dla niego Sing Sheet. Aha, walkę z King Knightem. Dodatkowe żarło. Dodatkowy punkt zdrowia. Moment. Tfu, możemy kolejny kupić za 6000, czyli brakuje mi jeszcze 500. Może jakiś artefakt mogę dodatkowy kupić? Aha, czyli nic nowego nie ma. Tu ma jakieś kielichy, trofel, chalice. Nie wiem, co to może być. A, kupimy jedno. Aha, Mythical Ichor. Co to w ogóle jest? Dobre pytanie. A żabol co ma dla nas? Nic. No, spokojnie, to witch. Jakieś pewnie plotki są, bo tu też chyba nic ciekawego nie ma. Spectre Knight. Dance. Ja pierdolę. Pokonałem Spectre Knighta i to sobie zatańcz. No dobrze, zatańcz sobie. A się wszyscy cieszą nagle. Fajnie, jakby coś się nie udało. Brawo! O kurde, dodatkowy ten. A, to miałbym 6000, kupiłbym sobie kolejny punkt zdrowia. A, zwaliłem. Kupując tamto. Ja się mogę w te głupoty pobawić, ale po co? No nie, mi chyba tyle, bo tu raczej nic już nie znajdę. Chyba że mogę dodatkowy punkt magii sobie kupić. A kupię sobie. Pamiętam, że było tutaj coś takiego jeszcze. A może to dopiero w drugiej wiosce będzie. Masz, pociesz się. Nie, to chyba dopiero w drugiej wiosce. No dobra, nic. No to w takim razie... E? Aha. Co to jest? Bonusowy poziom. No to dobra, dograjmy sobie to od razu i to.
Dla mnie pasi osobiście. <laughs> No, dawaj. Raz. Dwa. Ej, no super normalnie. No i znowu miałbym 6000, żebym nie wydał sobie na manę. <laughs> O kurczę. No nic, dobra, to w międzyczasie to się jeszcze zdobędzie tej kasy sporo. Chyba jeszcze to ma na przyjść. Ale dobra, to sobie zostawię na inny odcinek, bo i tak już 15 minut prawie odcinka jest, tak więc myślę, że na dzisiaj starczy. A ja się będę z wami żegnać i spotkamy się w kolejnym odcinku, który pojawi się już niebawem. Mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu. Jeśli nie, to dopiero w przyszłym. Tak więc tyle. Na razie i trzymajcie się, pa pa.